No, trafiły do mnie napinacze pasa headera, ale dokładnie rzecz mówiąc nagarniacza. Tam są dwa takie napinacze pasa, dwie rolki. Jedna chodzi, jak widać, grzbietem pasa, druga klinem. Spróbuję wyjąć na początek ten pierścień zabezpieczający. Chyba się wysunie. Przynajmniej takie stwarza wrażenie. Coś nie za bardzo. To jest pierścień 52W. Fabryczny, widać łożysko też miodowe, fabryczne. Jak to tutaj wygląda? Pewnie są łożyska 6205. O, coś drgnęło. Albo nie drgnęło. Tylko idzie kurz. A w sumie to rdza. O, już mam go na wierzchu. Wyszedł. Tego drugiego nie obrócimy. Tu jest trochę kłopot ten drugi wymienić, bo on jest na takim ramieniu długim. To jest nieodczepialna część. Ale już też się tutaj widzę zruszył. 25Z. O. Oryginał po 36 latach jest pierwszy raz zdjęty. Tak to chodzi. A ten drugi tak chodzi. Na początek trzeba wewnętrzną część stamtąd wyrzucić, czyli tą małą tulejeczkę, bo inaczej będzie później kłopot. Wygodniej jest najpierw środek wycisnąć. Już go mam. O. A teraz łożysko. Coś tu trzeba włożyć takiego, co je pchnie. Ja tu stosuję zazwyczaj jakieś śruby. Mam ich dużo pod ręką.
Tu program pierwszy Polskiego Radia.
Śruba 16.
Nadawany na falach długich.
Albo i większa to jest chyba.
Lokalnych I darujcie jeszcze
No i mam. Łożysko 6205, miodowe, oryginalne.
5 minut po godzinie.
No ten drugi napinacz nie jest taki prosty do wyjęcia, bo jest taki trochę nieporęczny. Z tą swoją długą lagą. Ale może wyjdzie. O kurczę. 5 ton i nic. Poszło. Dosyć mocno się działo. Czy się to tutaj coś zruszyło? Gdzieś na śrubce tam jest to mocowane. Zaraz dokręcę. Wyjątkowo ciężko szło. Dobra. Może teraz pójdzie lżej. No ale to 36 lat rdzewiało. Nikt tego nie ruszał przez tyle lat. To się nie ma co dziwić. To jeszcze nie koniec wyciągania, bo jeszcze trzeba przecież łożysko wyjąć z koła. Tą ładnym kolorem idzie z tej strony, a to idzie brzydkie, to ma iść od środka. Gdzieś tu są jakieś indeksy czy coś. Tu jakiś taki słabo widoczny indeks. Pierścieniami jednym słowem musi iść na zewnątrz, oboma pierścieniami. Trzeba teraz przebudować tutaj na prasie te wszystkie podkładki do wyjęcia tego łożyska. 62 05.
Dobra, ciężko to łożysko szło strasznie. Z tego wałka, z tego czopu tam. Wyjątkowo ciężko. Ta śruba trochę za krótka. Jeszcze miałem takie grube śruby. Gdzie one są? Poleciały może. Może ta? No, ta będzie fajna. No tak, ale tutaj jeszcze to mi wypadło. Nie wiem, czy to jest na imbus przykręcane, czy jak? Jakiś tam wkręcik jest. Dobra. Trzyma się. No ale teraz jest śruba za wysoka, czy dobra? Już teraz nie włożę tej śruby, muszę innej szukać. No. Wyjątkowo ciężko idzie to łożysko, powiem szczerze. Gdzieś tam krzywo ustawione się zaparło. 6205. W oryginale jest. No nic, teraz znowu stała procedura. Trzeba wszystko umyć. Tą tulejkę trzeba będzie umyć, koła pasowe wysuszyć i wrócić tutaj. Przyszedł czas na osadzenie łożysk na napinaczu. Zaczniemy oczywiście od roleczki. Łożysko Nachi 6205. Jest to japońska technologia wykonywania łożysk krytych. Bardzo dobre łożyska prawdopodobnie. Chociaż z tego, co ja zauważyłem, to dużo ludzi się kiedyś naśmiewali, że polska technika jest do dupy, a jednak takie te polskie łożyska nie były kiepskie, bo Bo wytrzymywały do dziś 30 parę lat. 36 lat i ja fabryczne łożyska zmieniam. To tłoczysko już jest wysunięte. Teraz trzeba w koło pasowe to oprawić. Może to będzie wystawać poza koło. To musi to być inaczej już tutaj wszystko zrobione. Przede wszystkim trzeba to przesmarować. Nie polecam na sucho wkładania łożysk w takich kołach. Może są miejsca, gdzie jest wymagane na sucho, ale na pewno nie tu. Trochę takie ryzykowne to jest, bo może zahaczyć. No, już to będzie lepsze. Dobra, pierścień można założyć. To jest 25, nie, 52 W. Fabryczny założę. Może wejdzie. Powinien bynajmniej wejść. No i dobra. Jest. Jedno mamy. Gotowe. Teraz drugie. Drugie jest trochę bardziej paskudne w zrobieniu, ale jakoś dam radę może. W sumie samo łożysko tak samo się wkłada, ale później jest kłopot. W tej długiej tej dźwigni. Najlepiej było prasę od ściany odsunąć, bo nie pasuje tam mi to wszystko. To wszystko. Łożysko Nachi.
Kolejne japońskie. Kiedyś jak coś było japońskie, to było naprawdę najwyższej klasy. Sony na przykład, Panasonic za komuny. W ogóle japońskie wyroby były bardzo, bardzo porządnie wykonane. Nie wiem, jak to dzisiaj wygląda. No ale Japonia to jednak jest bardzo rozwinięty kraj. Technologia tam jest niesamowita. Wszystko jest dopieszczone. Chyba. Stare łożyska 6205 się tu przydają. Mam już tych łożysk trochę nawyciąganych.
Zrobiłeś ogniski?
Nie.
A skąd wiadro?
To od Marcina. Łożysko 52. Nie łożysko 52, tylko 52W. Prawdopodobnie. O, pięknie weszło. Chyba symetryczne to koło jest. Tak mi się wydaje. Mało miejsca jest. Coś małego by tam wrzucić. O. Jakiś taki krążek. To trochę już to łożysko wepchnę, ale też nie na sucho, bo pamiętam, że bardzo ciężko było jest tego zdjąć. Tutaj było wyjątkowo mocno osadzone. No i dobra.
No i co dalej? Muszę wyrzucić te blachy, bo się nie zmieszczę. Teraz tak. Trochę tak mi się to nie podoba, ale chyba się nie wygnie to. Zobaczymy. To ma lekko wejść, to jest wyczyszczone. Już? Szybko? No tak. To pierścionek trzeba założyć. Ciekawe, gdzie jest przyrząd do zakładania. Trochę papierem przejadę po tym pierścieniu, bo korozja jest i będzie miał ciasno wejść. Odwrotnymi szczypcami to włożyłem, ale to nic, weszło, udało się. No mały pierścionek to nie problem. Nie wiem, czy on już na swoim miejscu jest? Chyba jest. Dobra. Można montować do bizona. Czas na montaż w kombajnie. Napinacz pasa, proszę bardzo. Trzeba odkręcić śrubę, to jest śruba 16 na klucz 24. Tu są dwie podkładki. Podkładki biorę do siebie. Zakładam na śrubę zamkową koło napinacza. Zakładam podkładkę płaską, podkładkę taką sprężystą specjalną i przykręcam nakrętkę. Na razie tak byle jak. Ale już się widać pięknie kręci. No i teraz to drugie koło, z tym będzie gorzej, bo to jest trochę ciężko zamontować, ale spróbuję gdzieś je tam włożyć. Zaraz to zrobimy.
Trzeba będzie jakimś łomikiem ten nagarniacz cały pchnąć do tyłu, żeby to włożyć. O. Dobra.
Ręką popchnę.
No to weź to pchnij, może się uda. Pójdzie? Nie za bardzo.
Nie chcę.
On jest prawie na poziomie, to pasem może go pociągniemy do siebie. Tak?
No już daję was.
Musimy ściągnąć tutaj pasem, bo nam nie łapie. Zaraz pokażę, o co chodzi. No i ciągniemy pasem nagarniacz do góry. Patrzymy, żeby to tutaj na ten sworzeń weszło. Dziękuję, możesz już zabrać ten pas. Mamy zamontowane koło napinacza. Tu przychodzi tylko zawleczka, taka trochę konstrukcja a la Vistula. Podkładeczka, śrubeczka, zawleczka. O. I teraz pas trzeba założyć. Tak, czy jak? Czy jakoś inaczej chyba idzie, nie pas. No tak idzie, o. Napinacz do tyłu. Powinno się naciągnąć. Może najpierw tu, a na końcu tam. Jeszcze troszkę. No, jeszcze troszkę. Jeszcze minimalnie. No, jeszcze troszeczkę. Dobra. Dziękuję. Mamy włożone. Mamy zamontowane napinacze tutaj pasa od nagarniacza. Dwa nowe łożyska Nachi. Czerwone, piękne, ładne zatyczki. Tamte chodziły 36 lat. Zobaczymy, ile to posłuży.